Siemka, ja jestem Tomek, to jest kolejny film z fizyki do matury. Na poprzednim filmie omawialiśmy sobie teorię z kinematyki, z ruchu prostoliniowego, zarówno jednostajnego, jak i jednostajnie zmiennego. I po prostu teraz na tym filmie zrobimy sobie z tego zadania. Nie wiem, czy to będzie ten jeden film, który my będziemy ze sobą trzy zadania maturalne, czy będą trzy osobne filmy po jednym zadaniu maturalnym. Zobaczycie sami, jak to wyjdzie, jak to będę wrzucał, ale tak, taki jest plan. Generalnie jest to fizyka do matury, więc robimy zadania maturalne. Jeżeli nie oglądaliście tego poprzedniego filmu, to zachęcam, żeby go obejrzeć, żeby sobie zrozumieć, o co w tej teorii chodzi, ale jeżeli nie chce wam się go oglądać, to nie ma problemu, dlatego że tak naprawdę cała fizyka maturalna, jeśli chodzi o ruch prostoliniowy, sprowadza się do tych trzech wzorów. Więc jeżeli znamy te trzy wzory i postaram się, żeby one cały czas podczas tego filmu były gdzieś tutaj z boku wyświetlane, to możemy zrobić dowolne zadanie z ruchu prostoliniowego i gwarantuję to wam, zresztą sami zobaczycie. Ten pierwszy dotyczy ruchu jednostajnego oczywiście, a dwa pozostałe ruchu jednostajnie zmiennego, przyspieszonego lub opóźnionego. No, więc ja mam tutaj przygotowane zadania, gdzieś tam kiedyś sobie, jak sobie robiłem, przygotowywałem gdzieś tam dla ludzi, którym robiłem korki zadania, no to leciałem przez wszystkie arkusze maturalne CKO-wskie i patrzyłem, które zadania dotyczą do którego tematu. Więc mam tutaj 7 zadań przygotowanych dla Was z ruchu prostoliniowego, które możecie już sobie na luzie zrobić z tą teorią, którą sobie pokazaliśmy póki co. I pierwsze trzy zadania zrobimy sobie tutaj razem, a pozostałe 4 zostawiam Wam i dla zrobienia dla siebie. Generalnie to będzie dokładnie to coś, co jest, widzicie na ekranie, będzie w opisie, więc możecie zobaczyć, które zadania możecie zrobić jeszcze dodatkowo, żeby sobie poćwiczyć. Ja gdzieś kiedyś w przyszłości, wiadomo, mówię docelowo wszystkie te zadania maturalne, ale póki co chcemy się po prostu ruszać z tą fizyką, więc my zrobimy te 3, a 4 macie do poćwiczenia dla siebie. Jeżeli nie wiecie, skąd brać zadania maturalne, to polecam stronę arkusze.pl, która jest tutaj. Jeżeli nie kojarzycie tej strony, no to generalnie bardzo ją polecam, bo to jest strona, gdzie mamy praktycznie wszystkie arkusze maturalne CKO-wskie, jakie były z ostatnich, nie wiem, 20 paru lat, ok. A są też tutaj inne, jak Operon czy Nowa Era, ale generalnie wszelkie arkusze maturalne bierzcie ze stąd, zarówno zawsze tutaj jest arkusz maturalny, jak i rozwiązania do niego, że możecie zobaczyć, jak CKE oceniałoby ten arkusz, ile byście dostali punktów z danego zadania, więc jakby polecam tą stronkę, do niej też link będzie w opisie tego filmu. I lecimy sobie z tym, lecimy sobie z pierwszym zadaniem, które mamy na naszej liście. Jest to zadanie, które ja mam tutaj, zadanie z matury czerwcowej 2020. Oczywiście z arkusza CKO-wskiego. O zadaniu o hokejście. Takie zadanie na start z kinematyki, jakby damy radę je zrobić na luzie, znając to, co wiemy, czyli te trzy wzory. No to tak, hokeista uderzył kijem w nieruchomy krążek. Po uderzeniu krążek uzyskał poziomą prędkość początkową o wartości V1, czyli krążek ma jakąś prędkość początkową. Dalej krążek porusza się po powierzchni lodu ruchem jednostajnie opóźnionym, prostoliniowym. Od momentu uzyskania, no i oczywiście to jest bardzo ważna informacja dla nas, że ruch był jednostajnie opóźniony i prostoliniowy, czyli dokładnie mamy ten case tych wzorów.
Tylko ten jednostajny z minusikami. Od momentu uzyskania prędkości v1 po uderzeniu, aż do chwili zatrzymania się krążek przebył drogę S1. W zadaniach 1.1, 1.3 przyjmij, że siła tarcia kinetycznego działająca na krążek poruszający się po lodzie ma stałą wartość proporcjonalną do wartości ciężaru krążka. Pomiń inne siły działające na krążek w kierunku poziomym. I tak jak obiecałem, my póki co nic o siłach nie musimy wiedzieć, żeby rozwiązać zadanie z kinematyki, więc to coś, generalnie nie przejmujcie się tym za bardzo, jakby kiedy będzie czas, że musimy sobie powiedzieć, po co oni o tym to powiedzieli, to sobie powiemy dzisiaj w tym zadaniu. Generalnie nie przejmujcie się za bardzo tym, co tu jest napisane. To, co jest dla nas najważniejsze, to że ruch jest jednostajnie opóźniony prostoliniowy, wiemy, że on miał jakąś prędkość początkową i wiemy, że pokonał jakąś drogę na tym ruchu. I teraz jest pytanie, oblicz czas ruchu krążka od momentu uzyskania prędkości v1 aż do zatrzymania się. No dobra, no to spoko. Warto zawsze sobie zrobić jakiś rysunek pomocniczy. Ten krążek gdzieś sobie tutaj na początku jest i on sobie gdzieś tutaj na końcu jest. Po jakimś czasie właśnie T, które jest naszą szukaną. To, co my wiemy, to że on ma jakąś prędkość v1 początkową i porusza się na drodze S1 jest równe 28 metrów. V1 jest równe 14 metrów na sekundę. Na potrzeby naszego rozwiązywania tego zadanka ja nie będę go nazywał już S1, tylko S, po prostu żeby nie pisać tego dodatkowego indeksu, bo jest to niepotrzebne. No i wiadomo, że on tutaj ma jakąś prędkość końcową. Ok, zaraz pomyślimy jaką. Dlatego zaraz pomyślimy jaką. Oraz wiemy, że on ma jakieś stałe przyspieszenie, bo ruch jest jednostajnie opóźniony, a jest równe constans, ale jaka jest jego wartość dokładnie nie wiemy. Czyli ewidentnie mamy dwie niewiadome. Niewiadomą jest prędkość końcowa, niewiadomą jest nasze przyspieszenie, niewiadomą jest jeszcze czas w tym wszystkim. Ale dobra, więc zacznijmy sobie te niewiadome jakoś rozpakowywać. Dobra, więc jakby jak podejść do dowolnego zadania z ruchu jednostajnego, jakby z czegoś takiego, z jakiegokolwiek ruchu prostoliniowego, jak do niego podejść, wypiszmy sobie po prostu te wzory, które znamy, ok? Bo zawsze tylko te wzory to są klucz do jakiegokolwiek zadania maturalnego. Więc jeżeli sobie to wypiszemy i zobaczymy, co my tam mamy, zaraz się okaże, że możemy zacząć to fajnie sobie rozwiązywać. Więc dobra, pierwszy wzór, który musimy sobie wypisać, to że droga to jest V i w tym przypadku my mamy V0, to jest prędkość początkowa, jest w tym wzorze uniwersalnym, ale u nas jest to V1, więc ja tak to oznaczę. S to jest V1 razy T minus, dlatego że ruch jest opóźniony, tak jak sobie rozmawialiśmy, AT kwadrat na 2. Ok, to jest wzór numer 1. Z kolei wzór numer 2 to jest V końcowe jest równe V0 i znowu V1 i V0 minus A razy T. To są te dwa wzory, nic innego póki nie zrobiliśmy, tylko sobie je wypisaliśmy. No i teraz tak, pierwsza rzecz, która się nam nasuwa. Zobaczmy sobie, ile my mamy jakby znowu w tych naszych wzorkach niewiadomych. Dane, które znamy, pokolorujemy na niebiesko. Wiemy, że droga jest S, wiemy, że V1 jest jakiś dany. I teraz nasze szukane, ma nasze niewiadome, to jest czas, to jest A I to jest V końcowe. Czyli w tym momencie mamy trzy niewiadome. Generalnie z matematyki wiemy, że żeby rozwiązać układ dwóch równań, musimy mieć dwie niewiadome maksymalnie, ok? Jeżeli mamy więcej, no to mamy problem. Ale spójrzmy, czy którąś z tych niewiadomych możemy sobie na jakiś inny sposób przytoczyć. No i teraz my wiemy, że krążek, zwróć uwagę na to, on jechał od momentu uzyskania prędkości v1 aż do chwili zatrzymania się. To jest coś, co jest podane w zadaniu. Więc my wiemy, że prędkość końcowa naszego krążka będzie nie inna niż 0, ok? Więc jest to istotne. Prędkość końcowa naszego krążka jest 0 i dlatego my wiemy, że V końcowy to już nie jest jakaś niewiadoma, tylko ona dosłownie wynosi 0. I teraz możemy sobie zwrócić na to uwagę, że w tym momencie mamy układ równań dwóch równań, gdzie mamy dwie niewiadome. A jak wiemy z matematyki, jeżeli mamy układ równań z dwoma niewiadomymi i są dwa równania, to możemy ten układ równań bardzo łatwo rozwiązać. Więc my wiemy już teraz, że możemy się za to zadanie zacząć zabierać, ok? Więc zaczynamy sobie to rozwiązywać. Szukaną jest czas. Więc w takim razie z pierwszego równania wyciągnijmy sobie, ile to będzie nasze... Z drugiego równania możemy wyprowadzić, ile to jest A. A to jest V1. Ok, będę robił to wolniej, że A T to jest V1, więc A to jest V1 przez T. Ok, to jest wyprowadzone z naszego drugiego równania. Więc teraz mogę wstawić to coś do naszego pierwszego równania, czyli S jest równe V1 razy T minus, ale teraz za A wstawię to, co już wiem o A, czyli że to jest V1 przez T razy T kwadrat na 2. Ok, lecimy sobie dalej z tym równankiem tutaj. To się równa wszystko. V1 razy T minus, no i oczywiście tutaj T jedno się skraca, więc będzie V1 razy T drugich. No i teraz zwróć uwagę na to, że V1 razy T odjąć V1 razy T na 2, to jest tak, jakbym ja wziął 1 odjąć 1 druga, tak? Gdzie to jest ta nasza, jakby, to są jakby jakieś nasze losowe liczby, tak? Że 1 odjąć 1 druga to jest 1 druga oczywiście, więc V1T odjąć V1 razy T na 2 to będzie V1 razy T drugich. Super, a więc S to jest V1 razy T drugich, tak? Ostatecznie łączymy sobie te dwie rzeczy, więc T, którego szukamy, to jest 2S na V1. Wiemy, że z treści zadania, że S to jest 28 metrów, a V1 to jest 14 metrów na sekundę, więc 2 razy 28 metrów przez 14 metrów na sekundę to jest 56 czternastych. 56 czternastych możecie spojrzeć na kalkulatorze, ale nie trudno zauważyć w głowie, że jest to 4. Plus jednostki się skracają, metry, metry, no i sekunda wskakuje do mianownika. 4 sekundy to jest odpowiedź do naszego zadanka 1,1. Ok? Więc zobacz, że nic innego nie musieliśmy tutaj zrobić, niż wziąć te dwa wzory, które sobie pokazaliśmy i po prostu rozwiązać układ równań tak naprawdę, więc zadania z ruchu prostoliniowego możemy po prostu trzaskać jedno po drugim, mając te trzy wzorki. Dobra, zadanie, więc to było zadanie 1.1, zróbmy teraz zadanie 1.2 i lecimy sobie z tym. Hokeista ponownie uderzył kijem w ten sam nieruchomy krążek.
Po tym uderzeniu krążek uzyskał poziomą prędkość początkową o wartości v2, dwukrotnie mniejszej od v1. Oblicz drogę, jaką przebył krążek od momentu uzyskania prędkości v2, aż do chwili zatrzymania się. Ok, więc hokeista ponownie uderzył krążek, znowu jest ta sama sytuacja, calutka. Mamy jakiś krążek, który najpierw, tylko że on najpierw nie ma prędkości początkowej v1, tylko ma v2. On też poleci do momentu zatrzymania się, więc my już teraz wiemy, że jego prędkość końcowa jest 0. Wiemy, że on ma jakieś przyspieszenie a jest równe constans. I teraz wiemy, że tu jest jakaś, właśnie teraz tym razem nie wiemy, jaka jest ta droga, ją chcemy policzyć. S równa się. No i to wszystko leci na jakimś czasie, który też nie wiemy jeszcze, ile wynosi. No i znowu, my chcemy sobie zrobić dokładnie to samo, co zrobiliśmy, czyli jeżeli mamy zadanie z ruchu prostoliniowego, to interesują nas te dwa wzory, więc je po prostu wypisujemy. S to jest V zamiast 0 wstawiamy 2, bo takim mam danym zadaniu. V2 razy t minus at kwadrat na 2, bo ruch jest opóźniony. I teraz prędkość końcowa jest 0, więc 0 jest równe V2 minus AT. Ok, i teraz znowu zobaczmy sobie, ile mamy niewiadomych w zadaniu, i czy jesteśmy w stanie to równanie rozwiązywać, ok? Więc nasze dane to jest V2. Nasze dane to jest, no póki co 0, znaczy póki co nic innego, może poza zerem, które jest liczbą. No i teraz tak, nasze niewiadome to jest S i tu właśnie go szukamy. To jest A, to jest A, to jest T, to jest T i V2 jest daną, przednią uwagę. Czyli znowu mamy sytuację, że mamy trzy równania i trzy niewiadome. Czyli znowu jest problem. Przepraszam, mamy trzy niewiadome i dwa równania, czyli tego nie rozwiążemy, bo znowu mamy problem. Możemy rozwiązywać równanie układ dwóch równań, tylko jeżeli mamy dwie niewiadome. Więc znowu na pewno któryś z tych danych musimy w jakiś sposób sobie pozyskać inaczej, tak jak zrobiliśmy to w zadaniu 1.1. No i teraz jak to my to zrobimy, ok? Widzimy tak, S jest daną, którą musimy policzyć. Czas, no też nie tak łatwo na niego wpaść, ale i tutaj jest coś, co troszeczkę, nazwijmy to, wykracza jeszcze poza same nasze rozumienie ruchu prostoliniowego, a to dlatego, że po prostu zadania maturalne zawsze są lekko zmiksowane. Jakby my jesteśmy w stanie znaleźć A. Jak może jesteśmy w stanie znaleźć A? Zobaczcie, że w tym treści tego zadania jest powiedziane, że w zadaniach 1.1 przyjmij, że siła tarcia kinetycznego działająca na krążek poruszający się po lodzie ma stałą wartość proporcjonalną do wartości ciężaru krążka. Pomiń inne siły działające na krążek w kierunku poziomym. Więc siła tarcia jest proporcjonalna do ciężaru krążka. Ciężar krążka się nie zmienia, jest to po prostu jego masa, jego waga, więc jakby w takim razie, skoro ciężar krążka się nie zmienia, to siła się nie zmienia, a skoro siła się nie zmienia, to przyspieszenie działające na krążek się nie zmienia dla żadnej z tych sytuacji, czyli zarówno dla tej sytuacji, jak i dla tej sytuacji przyspieszenie będzie, opóźnienie dokładnie będzie takie samo. I teraz to jest coś, co będzie dla Was bardzo oczywiste w momencie, w którym zaczniemy robić, to przerobimy jeszcze dynamikę, więc nie przejmujcie się za bardzo tym, że teraz jakby sami byście na to nie wpadli, ale chodzi o to, że jakby jeżeli krążek po prostu spowalnia na lodzie i on ma jakieś opóźnienie, to to opóźnienie zawsze będzie takie samo. Nieważne jakby od tego, jakby to nie jest istotne, czy ja jadę 100 na godzinę, czy dwa razy mniej jak w tym zadaniu, 50 na godzinę. Ja zawsze będę opóźniony tak samo na lodzie, rozumiecie? Więc jakby jeżeli my wiemy, że w poprzednim zadaniu on miał jakieś A i my to A z poprzedniego zadania sobie obliczymy, bo możemy, to dokładnie to samo A on będzie miał w tym zadaniu, ok? Ma to sens? Jakby myślę, że ma. Jest to coś, na co bez problemu wpadniecie, kiedy będziemy przerobimy już dynamikę. W ten sposób możemy tak trochę wziąć na wiarę póki co, ale chyba tak na logikę ma to sens, tak czy siak, prawda? Jakby jeżeli coś ma, jakby jeżeli ja tak samo jestem opóźniony na lodzie, jadąc 100 na godzinę z jakimś opóźnieniem, to się nie ważne, to tak samo będę opóźniony jadąc 50 na godzinę czy 10 na godzinę. Opóźnienie się nie zmienia. Ok, więc mamy sobie to, więc w takim razie możemy policzyć sobie A. Jakby z danych poprzedniego zadania, bo jak wrócimy sobie tutaj, to my nawet wyprowadziliśmy, zwróćcie uwagę na to, że A to jest V1 przez T, więc skoro A to jest V1 przez T, a my wcześniej już, a my T sobie policzyliśmy oraz V1 już mieliśmy, czyli V1 to było 14, a T, A to jest 4, to w takim razie to będzie 14 czwartych, to już trzeba na kalkulatorze, to jest 3,5 metra na sekundę kwadrat. A więc to jest nasze A, więc kiedy my nasze A mamy, to teraz ono już przestaje być niewiadomą. Możemy je wstawić sobie do tego równania i A już naszą niewiadomą nie jest. Więc teraz co jest? Mamy dwa równania i dwie niewiadome, więc możemy sobie zadanie sobie rozwiązać najzwyczajniej w świecie, ok? Dobra, więc znowu z drugiego równania wyprowadzamy sobie, ile to jest T. T to jest, zwróćcie uwagę na to, że V2 minus AT jest 0, więc AT jest równe V2, więc T jest równe V2 na A, czyli V2 jest dwukrotnie mniejszy od V1, a my dokładnie wiemy, że V1 jest 14, więc to jest 7, tak? V2 to jest 1 druga V1, czyli 1 druga 14, czyli 7 na 3,5. 7 podzielić na 3,5 to jest oczywiście 2 sekundy, czyli czas jest dwa razy mniejszy też. I w takim razie możemy sobie wreszcie policzyć tą drogę, więc S to jest V2 razy C minus AT kwadrat na 2 i w tym momencie już wszystko jest nam daną w tym zadaniu, więc możemy po prostu sobie wziąć, że V2 to jest oczywiście 7, czas to jest 2, bo właśnie go policzyliśmy. Tutaj, co nie? A odjąć przyspieszenie to jest 3,5 razy czas do kwadratu, czyli 2 do kwadratu przez 2, czyli S to jest 14, odjąć teraz 3,5 razy 4 na 2 to jest 7. Oczywiście możemy sobie to, ja to liczę na kalkulatorze, możemy to liczyć w głowie, jeżeli nam się nie chce, znaczy na odwrót, 14 minus 7 to jest 7 metrów i to jest odpowiedź do zadania 1.2.
Mamy całe to zadanie. Więc to jest całe to zadanko maturalne, to jest zadanie maturalne, to jest zadanie na maturę, to jest coś, co możecie na luzie sami rozwiązać, znając tylko te trzy wzory, tak naprawdę te dwa nam się tylko przydały. I chwila logicznego myślenia, takiego rozwiązywania układów równań w matematyce. Więc to jest całość. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tego zadania, to zadawajcie je w komentarzach. Ja będę na te komentarze odpowiadał. Jeżeli macie uwagi co do tego, jak tłumaczę, w stylu chcielibyście, że nie wiem, żeby było wolniej, cokolwiek, też piszcie. No i to było zadanie pierwsze z hokeistą. Niemniej jednak w opisie wciąż będą wszystkie zadania, które przerobimy i które możecie sobie sami zrobić. Dzięki wielkie i do zobaczenia.